A dzisiaj otwieramy najważniejsze święto Mikołajek, Dni Mikołajek, dlatego z olbrzymią przyjemnością witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Ja również bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam, szczególnie gorąco przedstawicieli miast partnerskich ze Szczyrku, Łeby, Wareny i spod Dębic. To szczególni goście, którzy przyjeżdżają do nas praktycznie co roku, żeby swoimi koncertami uświetniać nasze uroczystości. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy się doskonale bawili, czego z całego serca Państwu życzę i Dni Mikołajek 2019 uważamy za otwarte.
Ja może tylko powiem, że odnośnie tych wszystkich powitań jestem z panem burmistrzem. Myślę, że wszyscy państwo, którzy przybyliście do naszego pięknego miasta i do naszej gminy, będziecie zadowoleni z obchodów tych Dni Mikołajek. Myślę, że oferta zarówno i ta gastronomiczna, kulinarna, jak i ta kulturalna, co świadczy o tym nam tutaj orkiestra pod Dębice, przygotowana została w jak najwyższym poziomie. Życzę Państwu miłej zabawy i miłego odpoczynku i też oświadczam, że Dni Mikołajek dzisiaj właśnie się rozpoczynają. Dziękuję.
Bardzo się cieszę, że mogę być kolejny raz na święcie. My to nazywamy w skrócie ryby, że tu jest właśnie to miejsce, gdzie ta ryba się bardzo kojarzy nam wszystkim z Mikołajkami. I bardzo dziękuję Piotrowi. Tutaj o panowie stoją, już się nudzą, <laughs> jakiś gość przyszedł, coś przynudza, a ja wam wszystkim życzę miłej zabawy i żebyśmy wszyscy się cieszyli Mikołajkami jeszcze przez wiele, wiele lat. Dziękuję.
My dziękujemy naszemu ambasadorowi, bo Krzysztof zawsze tak ładnie i pięknie mówi o Mikołajkach i mówi na całym świecie. Dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni, Krzysztof.
Przeżywamy dzisiaj bardzo doniosłą uroczystość. Jesteśmy świadkami pięknych jubileuszy zawarcia związku małżeńskiego. Są to trzy pary, które obchodzą złote gody.